Za co odpowiada dom tymczasowy? Po pierwsze, bezpieczeństwo. Psiak, który trafia do domu tymczasowego, zyskuje spokojną przestrzeń i opiekę. Po drugie, szansa na powrót do zdrowia. Domy tymczasowe pomagają nam ratować chore psiaki, które nie mogą być w schronisku. Po trzecie, spacery. Regularne spacery trzy razy dziennie to jedna z podstawowych psich potrzeb. Korzystna także dla opiekunów, bo spacer z psem to samo zdrowie. Po czwarte, opis. Opiekun tymczasowy poznaje psiaka i jego prawdziwy charakter. Obserwuje go w codziennych sytuacjach i na bieżąco informuje nas, żebyśmy mogli znaleźć dla niego najlepszy dom stały. My z kolei dostarczamy psiakowi jedzenie dopasowane do jego potrzeb, umawiamy wizyty i zabiegi w lecznicach i finansujemy całe leczenie. Umawiamy też fotografa i intensywnie szukamy domu stałego. Bycie domem tymczasowym to świetny sposób, żeby sprawdzić się w roli psiego opiekuna, ale nie ponosić za to żadnych kosztów. Dasz sobie szansę?